Cowała. Me, idę na siłownię.
A co się robi na siłowni? Czy życzy pan sobie torebkę na zakupy?
Tak, poproszę.
Bardzo proszę, płaci pan jednego funta.
Bułka 5 złotych. Bida w kraju.
Zapłaci pan następnym razem. Tato świnko.
Dlaczego jestem taki? Tak?
Jaki, czyli jaki?
Czy życzy pan sobie torebkę na zakupy?
Tak, poproszę.
Bardzo proszę, płaci pan jednego funta.
Bułka 5 złotych. Bida w kraju.
Zapłaci pan następnym razem. Tato świnko.
Dlaczego jestem taki? Taki to znaczy jaki?
Koniec, narka.